Adres Dworcowa 3 znało kiedyś mnóstwo bydgoszczan. Bydgoszcz informuje. W tym miejscu znajdował się przez wiele lat kultowy salon fryzjerski i kosmetyczny. Z czasem przestał jednak funkcjonować. Teraz miasto Bydgoszcz znalazło nową funkcję.
Ponieważ chcemy, aby to miejsce było jak najbardziej przyjazne dla seniorów. Nie chcemy go tworzyć sami, chcemy, żeby seniorzy włączyli się w tworzenie tego miejsca. Chcemy razem wspólnie stworzyć regulamin, zasady funkcjonowania tego miejsca, dowiedzieć się, w jakich godzinach ono powinno działać, aby seniorzy byli jak najbardziej zadowoleni właśnie z tej przestrzeni.
Tu będziemy mogli się spotykać, aktywizować naszych seniorów. Będzie organizowane bardzo dużo imprez typu szkolenia, warsztaty, konferencje, ale też planujemy potańcówki i wszystko to, co się seniorom zamarzy.
Przy Dworcowej 3 powstanie Bydgoskie Centrum Seniora. Obecnie trwają prace nad przystosowaniem pomieszczeń do nowego zadania.
Mamy w tej chwili etap prac wykończeniowych. Montowana jest platforma dźwigowa. Prace były wykonywane na parterze na pierwszym piętrze. Tak jak mówię, montaż sufitów podwieszanych, wymieniona została stolarka okienna. W przyszłym tygodniu będzie montowana witryna od strony ulicy Dworcowej.
Więcej na www.bydgoszczinformuje.pl.